Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Marco Carbajal aktualizacja, czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego, czwarta czterdzieści sześć jest opublikowano, siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, piętnasta pięćdziesiąt dziewięć jest wiedza o tym, jak prawidłowo konserwować każdy pojazd, zwiększy jego bezpieczeństwo i trwałość. Jeśli posiadasz samochód elektryczny, jesteś częścią ruchu, którego nikt nie spodziewał się w tak szybkim tempie. Biorąc pod uwagę, że do dwa tysiące czterdziestego R trzydzieści procent wszystkich sprzedawanych samochodów będzie miało napęd elektryczny, branża zmieni się gwałtownie, a wraz z nią sposób konserwacji pojazdu. W związku z koniecznością konserwacji samochodu elektrycznego pojawiło się jedno pytanie, które większość kierowców ma na temat pojazdów elektrycznych, a mianowicie, czy samochód elektryczny wymaga wymiany oleju? Poniżej udzielimy odpowiedzi na to pytanie. Czy konieczna jest wymiana oleju w samochodzie elektrycznym? Wiesz lub nie, ale pojazdy elektryczne nie wymagają wymiany oleju, ponieważ do ich zasilania nie jest używany olej. Nie mają też świec zapłonowych ani pasków wentylatora. Nadal jednak wymagają wymiany płynów i chłodziwa. Jeśli posiadasz lub planujesz posiadać pojazd elektryczny, ważne jest, aby wiedzieć, czym różni się Twój samochód od tradycyjnego pojazdu benzynowego, jak go konserwować i czego potrzebuje Twój samochód. Jak działają samochody elektryczne. Jak wszyscy wiemy, pojazd elektryczny działa poprzez podłączenie do źródła energii elektrycznej i pobieranie energii z sieci. Ponieważ akumulatory można ładować, a w pojazdach elektrycznych nie ma oleju, wymiana oleju nigdy nie jest wymagana. Konieczna jest jednak konserwacja najważniejszych części pojazdu elektrycznego. Według Departamentu Energii Stanów Zjednoczonych głównymi elementami, które należy wziąć pod uwagę przy konserwacji, są akumulator. Dwukropek jest to zazwyczaj litowo-jonowy, elektryczny akumulator pomocniczy, który zasila Twój samochód. Port ładowania jest to część, która łączy się z zewnętrznym źródłem zasilania w celu naładowania akumulatora. Elektryczny silnik trakcyjny przekształca energię z akumulatora w poruszający się pojazd, napędzając koła do przodu. Transmisja, transfer elektryczny, który zasila silnik. Konwerter D C D C, zasilanie prądem stałym o wysokim napięciu w połączeniu z zasilaniem prądem stałym o niskim napięciu pomaga naładować akumulator.
Konwerter energoelektroniczny zarządza przepływem wszystkich prądów elektrycznych i energii. Kontroluje energię w celu zapewnienia wydajności i trwałości. System chłodzenia termicznego, do chłodzenia wnętrza pojazdu, w tym silnika elektrycznego, zasilanej elektroniki i innych części wewnętrznych, które łatwo się przegrzewają. Wbudowana ładowarka konwertuje prąd zmienny na prąd stały i monitoruje działanie akumulatora, w tym temperaturę, napięcie, prąd slash moc, stan naładowania, pełny, pusty i tak dalej. Części i zamienniki, których nie będziesz potrzebować w pojeździe elektrycznym. Części i usługi, o które nie musisz się martwić w przypadku pojazdu elektrycznego, to wymiana oleju, wymiana świec zapłonowych, wymiana filtra paliwa, płyn przekładniowy, wszelkie części, które wymagają oleju silnikowego lub smaru w tradycyjnych pojazdach spalinowych. Podsumowując, nie potrzebujesz wymiany oleju. Na szczęście dla niektórych, jako właścicieli pojazdów elektrycznych, pojazdy elektryczne mają znacznie mniej części niż tradycyjny silnik spalinowy, co czyni je nieco łatwiejszymi w utrzymaniu. Możesz być zainteresowany.